Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem MatroM, a to kolejny odcinek z serii szybkich poradników do FIFA 17. Dzisiaj na tapetę bierzemy strzały, a dokładniej pewne nowości w schemacie strzelania. Pokażę Wam pewien sposób, dzięki któremu wykorzystacie każde sam na sam w FIFA 17. Także bez zbędnego przedłużenia przejdźmy już do sedna sprawy. Pamiętajcie, że musi być spełniony jeden warunek, mianowicie ta metoda jest skuteczna jedynie w obrębie pola karnego. Aby natomiast wykonać taki niski strzał tuż nad ziemią, wystarczy nacisnąć dwa razy przycisk strzału. Także jak widzicie sami, wielkiej filozofii w tym nie ma. I ostatnia bardzo ważna sprawa, mianowicie jest to najbardziej efektywne w momencie, kiedy celujecie po dłuższym rogu, czyli mówiąc prościej, musicie strzelać w miejsce bardziej odkryte przez bramkarza. No i co tu dużo mówić, sposób jest banalnie prosty, a dzięki niemu strzelicie prawie za każdym razem bramkę. Także z mojej strony to już chyba wszystko. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. Także trzymajcie się, na razie i piona.
Feels right.